Albo cuzi, albo zdrajca! Ejła, ejła, Kuzis! Witam was serdecznie. Jedziemy dzisiaj na koncert do, jak to się mówi, okolicy, do okolic. Zabieramy was dzisiaj na koncert w okolicach Koszalina. Ze mną jest Uncle Jakub, ze mną jest Herman, ze mną jest Maupa, ze mną jest Francuz i z nami jest osoba anonimowa. Jedźcie z nami. Zapraszam. Widzisz to? Widzisz? Czarne P sześć tysięcy, widzisz? Niestety nie ma z nami dzisiaj Cinka. Jest dziewiąta rano, a dostałem godzinę temu zdjęcie, jak leży najebany pod sketchem, więc...
No, no, no.
Trzymamy za niego kciuki, że wszystko będzie git.
Uważajcie na melanże. No. Uważajcie.
Mamy kolejnego farbowanego gangsta, chłopczyka na lepca. Tak? To chodź, kurwo.
Podobają wam się buty, co? Fajne, co? Chcecie też takie, co? Też bym chciał takie.
No i co tam u was? Mamy tutaj na fakturę numerek dwadzieścia sześć. Dla tych, co nie są anglojęzyczni, to jest dwadzieścia sześć. Za chwilę się zawijamy, bo jedziemy grać koncert gdzieś.
To jest kurwa najgorszy wynalazek kurwa na świecie, nie? To jest tak samo kurwa, jak wchodzisz na YouPorn i jest napisane, czy masz osiemnaście lat, że masz potwierdzić, że masz osiemnaście lat. Myślicie, że zdarzył się kiedyś jakiś czternastolatek, który zobaczył ten komunikat enter czy nie enter i kliknął yy, nie mam?
Mi się zdarzyło parę razy.
Nie no, to ogólnie jest pojebane. Najgorszy kurwa wynalazek ostatnich lat. Jestem planeto friendly, ale kurwa wszystko ma swoje granice, tak?
Planeto friendly, kurwa.
No co kurwa? Wszystko ma swoje granice.
No.
A to co, a na wesele
Jak zwykle tylko pali, pali.
No.
ty nie pijesz dzisiaj?
Nie.
Super gościu jest. Ja za ciebie się najebie.
Ja dzisiaj nie piję.
Tylko nie mówcie Cinkowi.
To moje, to to moje.
Zajebiście, Francuz, ci to wyszło, nie? No.
Kurwa, coś tu próbuję zmontować, ale...
Albo kusi, albo zdrajca.
Mówię to do ciebie codziennie, będzie lepiej. Dawaj, dawaj! Ty sto złotych, dziury dwie, Absolut X T C, raz, dwa, trzy. Bo francusku nie potrafię, ale chuj z tym.
Już nie znam dalej, kurwa.
Kurwa, to ale dobrze słońce pada. O kurwa, ja nie mogę, tej rękę mam złamaną. Już tak. Jebać psy, kochać pieski. Jesteśmy w roku dwa tysiące drugim, kurwa, od dwóch godzin. Moje spodnie się same szerokie robią od tej muzyki. Albo cuzi, albo zdrajca.
Co tu się dzieje, ty?
Dzień dobry.
Nie! To jest... My kiedyś szukamy, dzisiaj jest mecz, finał Ligi Mistrzów Borussia Dortmund, Real Madryt. I szukamy jakiejś fajnej miejscówki, żeby sobie obejrzeć, bo nie chcemy w hotelu siedzieć. A gramy koncert dopiero jakoś po północy, więc mamy dużo czasu.
Co, nic się nie zmieniło? Na pewno? Dobra, to zadzwonię za dziesięć minut, może się coś zmieniło.
Przeczytam tą wiadomość jeszcze raz dla kamery. Elo, słyszałem, że szukasz fajnej miejscówki na finał. Jakbyś miał ochotę, to z moimi ziomami dysponujemy całkiem sympatyczną miejscówką w centrum miasta na, na poddaszu. Niżej ci podrzucę foty, jest dobry vibe. Już mam te foty. Tylko to jest kurwa mieszkanie, my serio chcemy się wpierdalać do kogoś do mieszkania.
Ty, ale patrz jakie mieszkanie, fajne mieszkanie mają. Może tu beczki będą?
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 Zapytać, czy transmitujecie dzisiaj finał Ligi Mistrzów. A, jak już gadaliśmy. Dobra, do widzenia. Halo? No właśnie.
Tak, no, wszystko będzie.
Będzie? Dobra, to rezerwację chciałbym zrobić na dwudziestą trzydzieści na siedem osób. Dobra, to do zobaczenia.
To oglądamy mecz pod wydmą, tak? No i super.
Dojeżdżamy do Mielna, widzowie. Mielno podobno niszczy każdego.
Zobaczymy, przekonamy się.
Wydaje mi się.
Nie wiem, co tu jeszcze do zniszczenia jest. Jarają kurwa dwadzieścia jointów i później wyglądają z dwo jak z dworca na Frankfurcie, kurwa.
Teraz krzyczy na nas, zły jest.
Kuzis, dojechaliśmy do Mielna, jest godzina szesnasta, koncert gdzieś około wpół do pierwszej. Idziemy sobie coś zjeść, przejść się na plażę. U mnie z Warszawy to tam morza nie mamy za bardzo. No tak, poopalamy się trochę.
Naprawdę zajebiście.
Fisza trzeba ojebać, nie?
A nie był książulo tutaj jakoś niedawno? I testował kurwa budki z jedzeniem? Shout out ogólnie do książula. Jestem wielkim fanem, nie będę pierdolił. Zawsze do obiadku albo do kolacji sobie pooglądam chętnie.
Ale zajebiście.
Biegłeś, tak?
No musiałem kawałek podbiec, bo ja tak nie byłem pewien. Odpaliłem Instagrama, mówię po, po, po tatuażach sprawdzę. Wlepki widziałem, że cuzi ładowaliście i kurwa no. I to tak kurwa mnie na, na trop naprowadziło, ale szac. Dobra, dzięki. Bawcie się dobrze, na razie.
Kuzi!
Trzymaj się. Na razie.
Idziemy do wody jak te małe żółwiki.
No.
Wróciły wspomnienia z Amsterdamu.
Trochę ta, no.
Tysiąc myśli.
Oba?
Kurwa, kozak w chuj.
Dziękuję bardzo, miłego.
Kurwa, zjebałem.
Może coś zjemy. No.
Czary mary.
Wow. Czarny hasz, kurwa.
Hilary, dla ciebie później tutaj pani, pani dostarczyła, możesz sobie tłoka nabić.
O,
e, filtracja przez magę.
O, no. Weź, bo
Megi, Megi Kali.
Mocne, mocne.
dwadzieścia pięć minut temu patrzę, relacja Francuza. Mówię, wychodzę z apartamentu. Szukam was po plaży i nigdzie was kurwa nie ma.
Siema.
Czyli po relacji znalazłeś?
No, człowieku, szukałem od razu. Ja pierdolę, człowieku, jakie emocje.
Ogólnie Kuzis bardzo, bardzo ważny dzień dzisiaj jest. Oprócz tego, że gramy dość nietypowy koncert. Finał.
Tak.
Finał Ligi Mistrzów, moja ukochana Borussia Dortmund jest w finale z Realem Madryt, którego tutaj nikt nie lubi.
Czekaj, czekaj, nikt, nikt nie lubi Realu.
Nikt nie lubi. Weź, weź. Każdy daje stówę do, do puli i każdy dzisiaj typuje wynik. I kto, i kto zgarnie wynik, ten dostaje siano. No to ja mówię, mimo tego, że wiadomo, jestem całym sercem za Borussią, daję jeden jeden.
No to dla mnie będzie trzy jeden dla Borussii.
dwa zero Real.
dwa jeden Borussia.
dwa jeden Borussia. Typujesz.
trzy zero Real Madrid. Borussia jeden zero.
W razie nie ma z nami Cinka tutaj na wyjeździe, ale on lubi bardzo obstawiać. Cześć Cinuś, jesteś nagrywany w tym momencie przez kamerę i Aptliego. Tutaj siedzimy tutaj w barze i obstawiamy sobie, każdy rzuca stówkę do puli. Chcesz uczestniczyć też w tym zakładzie?
Chcę, kurwa, jak na kamerce bym wam pokazał spodenkę żółto-czarne i byście odpowiedź mieli.
No. No i kurwa, to co obstawiasz? Wynik?
Mm, kurwa, trzy dwa.
trzy dwa B V B, o, ciekawe. Więc e, zamknięte zakłady.
No dobra, to Kuzi, wasze zdrowie.
No to ja miałem dupę na chacie kiedyś, pół roku temu, że aż mi się śmiać chciało, mordo. Leży obok mnie, oglądamy film i ja specjalnie nie robiłem pierwszego kroku. Ona normalnie leżała obok i czułem takie, takie, że ona już stresowała się tym, że zaraz coś się zacznie. I ja w momencie, jak ją zacząłem, mordo, tylko ją tak, tylko tak zrobiłem, na brzuchu coś. Ona... Że ja przed siebie normalnie się uśmiechnąłem, a ona się pyta, czemu się śmiejesz? A ja mówię, nie, nic, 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 stary.
Stary.
Śmiałem się dlatego, bo pamiętam, że kiedyś, jak wiesz, dupy zapraszałeś na chatę I ty byłeś w tej pozycji, gdzie walczyłeś trochę o to, To było to kurwa na odwrót.
no. no, no.
Ma kolegę?
Nie ma...
A to oni płacą, nie ja.
To są ujęcia do klipu nowego.
Powiem tak, spaliłem jointa z Kali. I kurwa trochę mnie poturbowała ta laska.
Na kawalerskim jego.
No, siema no, siema.
Tak. Także zdróweczka, chłopaki.
Pozdro.
No i normalnie chłopaki macie, nie? I...
Dziękuję.
A za tydzień jako kubeczkę. <laughs> No miękko, no miękko.
Typ, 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 typ. D M X Ruff Ryders, znacie ten numer? Stop! Ba, na, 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 nie znam, he?
Yakuza.
Ej, bo cię zabiję te.
Cuzi? Albo zdrajca. Cuzi?
Zapaliłem i niepotrzebnie zapaliłem, ale zaraz się napiję i potrzebnie się napiję.
A co to za baton?
To dla chłopaków z osiedla. Osiedla, osypek.
O, sypek. O, dzięki.
Dla mnie to déjà vu.
Nie chcą nas wpuścić.
Mamy rezerwację.
Tak było, widzowie.
Widzicie Kuzis, taki skład w takim ubroju. Nie mówi się tak, nie?
Ubraniu. Ubraniu.
Kuzis, zapamiętajcie sobie ten obraz. Generacja Cuzi w takim wystroju. Kiedy takie coś widzieliście, a? Teraz myśli, że pewnie jakieś lakierki mam ubrane czy coś, a? sześć tysięcy every time and everywhere, motherfucker. Jedziemy teraz na mecz Borussii, kurwa, gdzie Borussia dzisiaj idzie po trofeum, kurwa, pierwsze od dziewięćdziesiątego siódmego roku, gdzie Lars Ricken takim ładnym lobikiem nad bramkarzem wtedy strzelił na trzy jeden i wygraliśmy z Juventusem Turyn. Dzisiaj będzie tak, jak mówiłem, będzie jeden jeden po dziewięćdziesięciu minutach. W sto osiemnastej, w sto siedemnastej Marco Reus w lewe okienko przypierdoli, kurwa, i będzie, kurwa, dla Borussii jeden zero i, i będziemy najlepszą drużyną, kurwa, na świecie. Erste Runde Krankenschein, dann die Oma tot. Überstunden nehmen wir zur Not, dann kommt die Kündigung, scheißegal, Borussia Dortmund international.
Ładnie, nie? Bardzo ładnie, no. Wszyscy są kurwa za Borussią, też ją bardzo lubię. Lubię Marco Reusa, ale dzisiaj tylko Real Madrid.
W Londynie, mordo. W Londynie. Będzie się działo zaraz. Trzymajcie kciuki razem ze mną, kurwa.
To w czerwcu urodzony jest.
Jebane.
Jebane ma, nie?
Pana ulicy.
Mówiłeś, dobrze mówiłeś.
Taki chuj. Kurwa, jeszcze odrabiają. Kurwa, złą stronę to idzie.
Sędzia chuj! Nic się nie stało!
Chuj, wygrałem osiem pak.
A zdjęcie można z wami? E, trochę jesteście niscy, kurde, czuję się taka mała.
Małe jest piękne.
Wchodzimy sobie na papieroska, a spójrzcie tam. Generacja Cuzi!
Generacja Cuzi! Dobrze.
Bo to jest generacja Cuzi, babał jak Cuzi.
Elo!
Albo Cuzi, albo zdrajca.
Nigdy nie, nigdy nie, nie, gdy nadjeżdża patrol.
Nadjeżdża patrol, chowaj się! Chowaj się!
Cuzi,
Piątek, sobota, niedziela, dalej toczy się melanż. Jak chcesz już pójść do domu, znów ktoś zaprasza na seans. Dzwoni kotek, nie teraz, wiem, że będzie afera, ale każda dziś wokół wygląda jak Cinderella. Budzę się puste butelki, na stole malinowy tort i kolorowe cukierki.
Mam ognia, mam, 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 mam.
Dobra, widzicie tutaj, tak? Widzicie to. Widzisz to? Widzisz? W każdym bądź razie jesteśmy na weselu. Gram pierwszy raz z chłopakami na weselu. Jest to wesele mojego dobrego znajomego. Nie wiem, nadal nie wiem, czy mogę to zdradzić, ale pewnie później zobaczycie. No, Kacper Kozłowski, piłkarz reprezentacji Polski. Jesteśmy tutaj, żeby zagrać fajny koncert. Trochę się stresuję, bo nie grałem nigdy wesela.
Albo Cuzi, albo zdrajca.
Serdeczne życzenia. Weronika i Kacper, wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia. Obyście mieli jak najwięcej szczęścia.
Gorzko! Ja wszystko się rozpadnie, oj, oj, oj. Jestem narkotrafika, oj, oj, oj. Ja wszystko się rozpadnie. Łapię cię jak na bułę, piszą na Messengera. Tutaj znów to jest generacja Cuzi!
Najlepszego do pary młodej. Zapraszajcie mnie na wesela, wszyscy, kocham wesela. Trochę się stresuję.
I widzisz?
Widzisz to, widzisz?
I to jest kurwa prezes. Dba o D J-a.
Kurwa, to się kameruje!
Do D J-a powiedzieć, że guten tak musi być.
Nikt nie zatrzyma nas, dobry dzień, guten tag.
Guten Tag.
Kontra cały świat,
wygramy na bank.
Tylko cię nie zabiorę cię na raz.
Generacja Cuzi.
Albo Cuzi, albo zdrajca!